Ludzi nie ma.
Będzie. No i po co mu to ciśnięcie? Nie ma najmniejszych szans. Co on myśli, że... Co on myśli w ogóle, że ma jakiekolwiek szanse oszukać? Każdy może przycisnąć do 80-90.
Te pani się patrzy. Patrz, ta pani się tam patrzy.
<laughs> No widzisz. Czerwony Mustang podoba się kobitkom. A dlaczego miałby się nie podobać?
To nie jest przyjemne dla pasażera. To nie jest przyjemne dla pasażera.
To był przykład typa w BMW, który nie mógł przeżyć tego, że jakiś Mustang wyruszył przodem, będzie na nagraniu, wszystko widać. Typowe buractwo kierowcy BMW, także pozdrawiam wszystkich kulturalnych kierowców BMW, a takim fagasom, którzy robią coś takiego, no, nie pozdrawiam ich przynajmniej. To jest typowe buractwo i chamstwo. Ale X6 to X6. Dlatego warto mieć wideorejestrator, bo na typów w różnych samochodach to najlepsze antidotum.
I pamiętajcie, żeby nie dać się sprowokować, bo takie mędy, takie buraki za kierownicą, nie bójmy się użyć tego słowa, bo to jest, trzeba być po prostu patologią za kółkiem, żeby ludziom zajeżdżać drogę. Nie dajcie sprowokować, bo z debilami tak samo nie warto rozmawiać, tak samo nie warto wdawać się w jakiekolwiek no, przepychanki na drodze. To szkoda waszego samochodu, szkoda nerwów. To są kretyni. Jak będą chcieli mieć problemy i zrobią coś głupiego, no to może będą mieli te problemy, ale póki to jest jakiś taki właśnie manewr, że ktoś wam tam wyjedzie na pas, żeby wam coś pokazać, albo wam zajedzie drogę, naciśnie hamulce. Pamiętajcie, żeby się śmiać z takiego człowieka, a nie emocjonować, bo to są ludzie, którzy mają straszliwe kompleksy i smutne życie. Nikt szczęśliwy, na przykład ja, mimo tego, że mam bardzo mocne auto, nikomu tak nie robię, no bo po co? Bo jestem szczęśliwy, mam rodzinę, mam super samochód, robię to, co mi sprawia wielką frajdę i na tym polega życie. A ci, którzy są sfrustrowani nawet w drogich, bogatych furach, mają na przykład drugą, trzecią żonę, alimenty na karku, sprawę w sądzie, alimenty, jakieś inne przejścia, są ciągle sfrustrowani, ciągle niezadowoleni, ciągle muszą się wyżyć, dlatego wsiadają w samochód i właśnie robią takie kretynizmy na drodze. Ale ja, tak jak wam mówiłem wiele razy, nie lubię używać klaksonu, żeby ludzi pouczać. Wolę przygazować teraz, mam taki silnik, że mogę zamiast klaksonu to użyć, jak ktoś zaśnie na przykład na światłach albo coś innego głupiego zrobi, no to używam ryku V8, to jest dużo przyjemniejsze, żeby kogoś pouczyć albo ocknąć, niż właśnie robić jakieś takie głupie rzeczy, że trąbić, bo klakson to jest tylko sygnał ostrzegawczy, a nie wiecie, paluch. Ja ci dam, dam, ty dziadu jeden albo ty babo. Kultura na drodze, pamiętajcie, żeby być kulturalnym. A ci, którzy jeżdżą jak ostatnie durnie, no to tylko o nich świadczy. Ja się z takich ludzi zawsze śmieję. Po prostu jest to żałosne.